Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Artur Szafran i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj, moi drodzy, będzie prezentacja tego oto garbuska, który stoi za mną, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. No to lecimy, moi drodzy. I dzisiejszą prezentację naszego garbuska zaczniemy sobie od przejażdżki. Będę się modlił, żeby nie zaczęło lać, ponieważ zanosi się na to, a chciałbym bardzo dzisiaj dla Was właśnie nagrać przejażdżkę tym garbuskiem. Również później chciałbym właśnie nagrać prezentację, dlatego chciałbym, żeby się nie rozlało, ponieważ chcę, żeby autko było piękne, wyczyszczone, tak jak teraz. No i powiem Wam tak. Przejażdżkę zaczynamy od sprawdzenia tego, jak ten garbusik jeździ, ponieważ ostatnio mieliśmy z nim lekkie problemy. Mianowicie takie, że strasznie głośno chodził silnik, klepały zawory i przyjechał do nas Krystian, którego serdecznie pozdrawiam i który nam te właśnie zawory tutaj w tym samochodzie wyregulował. I teraz chodzi ten silniczek picobello, tak jak właśnie pamiętam, że chodził silnik w tym samochodzie. Dodatkowo jeszcze zmieniłem kopułkę i palec rozdzielacza, dlatego że właśnie delikatnie wcześniej nam ten samochodzik przerywał również podczas jazdy i Krystian zwrócił uwagę na to, że właśnie ta kopułka jest już w bardzo kiepskim stanie, dlatego zamówiłem nową, zmieniliśmy. No i powiem wam, że teraz autko naprawdę chce jechać. Volkswagen Garbus, rocznik 1970. Historia, moi drodzy, z nim jest taka, że nagrywam tą prezentację tego Garbusa już tak naprawdę po raz trzeci, ponieważ pierwsze sprowadziliśmy go 4 lata temu z Węgier. Ludzie, którzy gdzieś tam oglądają nasz kanał, to na pewno pamiętają tego Garbuska. Był to pierwszy Garbus w naszej ofercie, tak naprawdę sprowadzony, tak jak mówię, przez nas z Węgier. Wtedy ten garbusik dosyć szybko znalazł swój nowy dom, dosyć szybko do nowego domu pojechał, a następnie rok później odkupiliśmy go od naszego klienta, ponieważ zdecydował on o sprzedaży i ponownie tą prezentację nagrywałem dla Was, czyli naszych widzów i również kupujących, potencjalnych kupujących.
Później ten samochód znowu się sprzedał do pana Adama, którego serdecznie pozdrawiam. No i teraz pan Adam zdecydował również, że chce ten samochód dalej sprzedać. Dlatego dzisiaj po raz kolejny tą prezentację dla was, moi drodzy, nagrywam i właśnie zatrzymalibyśmy się garbusem na Volvo, a nikt tego nie chce, więc muszę się skupić na jeździe. I tak jak wam mówię, teraz przed sprzedażą zrobiliśmy regulację zaworów, no i wymieniliśmy tą kopułkę razem z palcem rozdzielacza. I jak widzicie, garbusik teraz chodzi bardzo dobrze, bardzo fajnie, nie przerywa, super się jeździ. Z tyłu te gwizdki słychać właśnie zamiast zaworów, więc wszystko jest tak, jak ma być. No i moi drodzy, jeśli chodzi o jazdę garbusem, to słuchajcie, ona zawsze jest piękna. Oczywiście jeśli sztuka właśnie, którą jedziemy, jest zadbana, w miarę przeserwisowana, to ta przejażdżka garbusem zawsze będzie dawała nam wiele frajdy. Jeśli ktoś jeszcze garbusem nie jeździł, polecam wam, musicie tego spróbować, ponieważ jest to super, super przeżycie. Ja pierwszy raz wsiadając do garbusa zostałem po prostu oczarowany. Jeszcze sobie przymkniemy szybki, bo dzisiaj troszkę zimno. Zostałem po prostu oczarowany, zakochałem się od pierwszej przejażdżki i od tamtej pory bardzo garbuskiem lubię jeździć, więc wszystkim polecam. No i oczywiście jest w naszej ofercie ten właśnie egzemplarz, którym teraz jadę. Więc jeśli ktoś byłby zainteresowany zakupem, to zapraszam na www.szafraninwestycje.pl. Tam będziecie mieć pełną ofertę ze zdjęciami, z opisem i z ceną. Również jeden telefon, możecie ten samochód zamówić z dostawą do domu. Jest u nas w ofercie komisowej, więc wystawiamy wam fakturkę, możecie sobie opłacić i pod dom taki samochód do was przywieziemy. Jeśli oczywiście po tej prezentacji stwierdzicie, że to jest auto, które wam się podoba, które jest zwyczajnie dla was. Zaraz pokażę wam, jak on wygląda z zewnątrz, a teraz jeszcze daję wam 3 minutki, posłuchajcie sobie i zobaczcie, jak tym samochodem się jedzie, już bez mojego gadania. Co jest jeszcze fajne w tym egzemplarzu, moi mili, to jest on naprawdę w bardzo dobrym stanie technicznym. Jak widzicie, mamy tutaj takie garby na drodze, po których sobie po prostu przelatuje i nie słychać żadnych stuknięć, żadnych puknięć, więc tak jak mówię, jest on bardzo, bardzo zadbany. Również od spodu jest bez korozji, co oczywiście zaraz wam pokażę na prezentacji, więc naprawdę jak ktoś szuka garbusa, to ciężko będzie znaleźć lepszy egzemplarz, po prostu w lepszym stanie, więc zachęcam was gorąco do zakupu, bo naprawdę warto. Klakson działa.
Kierunkowskazy są. Czego chcieć więcej, moi drodzy? Czego chcieć więcej? A, jeszcze zobaczymy, czy radio funkcjonuje.
Wszyscy straszą cię obowiązkowym krajowym systemem e-faktur?
Zobaczcie. Radio również funkcjonuje, więc coś pięknego, tak jak mówię. Dobra, przenosimy się na halę i robimy sobie prezentację z zewnątrz. Jak ten samochód jeździ, to już dobrze wiecie. Jak widzieliście, jest on bardzo, bardzo zadbany, jeśli chodzi o techniczną stronę. Fajnie się prowadzi i jest gotowy do natychmiastowego użytku. Jeśli ktoś go kupi, to już jutro może jechać nim na zlot. Oczywiście jeśli pogoda pozwoli, ponieważ u nas idzie zima, ale zawsze można zrobić tak jak obecny właściciel, czyli Adam, i na przykład wziąć ten samochód ze sobą do Hiszpanii, ponieważ o tym Wam jeszcze nie mówiłem, ale ten samochód przez jakiś czas właśnie za posiadania Adama był w Hiszpanii. I stąd właśnie tutaj chociażby taka naklejka, zobaczcie, w języku hiszpańskim, pomimo tego, że auto od nowości było na Węgrzech, tam było sprzedane właśnie jako nowe i tam również ten samochód na Węgrzech kupiliśmy. Później przyjechał do Polski, ale tak jak mówię, taki epizod krótki w Hiszpanii również był. Oczywiście auto cały czas było zarejestrowane w Polsce, natomiast Adam po prostu jeździł tym samochodem po Hiszpanii, więc zawsze tak można zrobić i chociażby właśnie jutro jechać nim na zlot, ale na przykład w Hiszpanii. I moi drodzy, tak, jeśli chodzi o zewnętrzną jego stronę, to auto również prezentuje się świetnie, co myślę, że już zauważyliście. Oczywiście u nas mamy takie światło, które wyciąga pewne niedoskonałości i również aparat te niedoskonałości wyciąga. Więc ja jestem pewien, że jak ktoś do nas przyjedzie i ten samochód zobaczy w świetle dziennym, to będzie mu się podobał jeszcze bardziej niż na zdjęciach. Większość tego lakieru jest również w oryginalnym stanie. Oczywiście gdzieniegdzie ten samochód był poprawiany, natomiast tak jak mówię, ogólny stan zachowania uważam za oryginalny w tym egzemplarzu. No i teraz przejdziemy sobie z bliska każdy element. Pokażę Wam, jak on właśnie z bliska ten samochód się prezentuje, bo jak to mówi stare polskie powiedzenie, diabeł tkwi w szczegółach. No i tak, zobaczcie sobie na prawy przedni błotnik, tutaj żadnych wgnieceń, żadnych obić większych nie zauważam na pierwszy rzut oka. Tutaj właśnie było takie przetarcie, które jeszcze pamiętam z poprzednich prezentacji, że kiedyś Wam pokazywałem. Zobaczcie, w tym miejscu ten lakier jest przetarty. No i dalej taki jest. Tutaj nic się nie zmieniło pod tym względem. Oczywiście koła również te same, opony również te same, Sprint Classic. Jest to fajna opona Vredesteina, właśnie z takim klasycznym bieżnikiem. Spójrzcie, jak się to prezentuje. Myślę, że najlepszy wybór, jeśli chodzi o klasyczne pojazdy, jeśli chodzi o oponę właśnie, to są te gumy. Są one w bardzo dobrym stanie, jeszcze mają na boku włoski, także nie zdążyły się zużyć. Zobaczcie sobie teraz na wnękę tego nadkola, jak już tutaj właśnie jesteśmy. Tam jeszcze nie ma nawet konserwacji. Pięknie się to wszystko tutaj prezentuje. Wszystkie zgrzewy, wszystkie śrubki, wszystkie te miejsca są wolne od korozji i naprawdę wygląda to wyśmienicie, więc to jest duży plus. Możemy tutaj również zauważyć, że jest nowy amortyzator. Adam o tym mi wspominał, że właśnie te amortyzatory wszystkie w tym samochodzie były wymienione. Tutaj sobie przechodzimy, spójrzcie na ten boczek i mamy tutaj wlew paliwa. I teraz, jak dobrze pójdzie, to przypomnę sobie, jak ten wlew paliwa się otwierało, ponieważ, o, dobrze pamiętam, tutaj jest właśnie taka, zobaczcie, taki uchwycik i jak go pociągniemy, to nam się ten wlew paliwa otworzył, więc dobrze zapamiętałem. Tutaj również te zakamarki przy wlewie paliwa są ładne, bez korozji, wszystko wygląda pięknie. Jest jeszcze oryginalna naklejeczka tutaj na pokrywie, więc wszystko jest tak, jak ma być. Przechodzimy sobie dalej, moi mili. Lecimy sobie tymi drzwiami, zobaczcie. Dookoła je przejdziemy, tutaj wokół ramek. Nie ma żadnych miejsc, które warto byłoby Wam gdzieś pokazać. Tutaj mamy, zobaczcie, w tym miejscu koło listwy taką drobną zapraweczkę. I ona tutaj jest. Klamka wygląda bardzo ładnie. Drzwi są ogólnie proste. Nie są pogniecione, nie mają właśnie żadnych wgnieceń czy też zarysowań. Fajnie to wszystko wygląda. Spójrzcie sobie również tutaj na zawiasy, na ich zakamarki. Też pięknie się to prezentuje i bez korozji. Te zawiasy czasem lubiły tutaj korodować w tych zakamarkach. Tutaj jest to zdrowe. I teraz tak, przejdźmy sobie tym słupkiem przednim na dach. Bardzo ładnie się to wszystko tutaj prezentuje. Jak widzicie, jeśli oglądaliście poprzednie prezentacje tego właśnie egzemplarza, nie miał on bagażnika. Adam dołożył mu ten bagażnik. Jest to oczywiście współczesny wyrób, natomiast bardzo ładnie się prezentuje. Jest w takim klimacie, można powiedzieć, starych lat. Nadaje mu takiego troszeczkę klasycznego, jeszcze bardziej wyglądu, mam wrażenie, ale również taki aerodynamiczny kształt, który wpasowuje się idealnie w bryłę Garbusa, więc fajny, myślę, akcent. Oczywiście, jeśli komuś się nie podoba, to w każdej chwili możemy go ściągnąć. To już pozostawiam, że tak powiem, w rękach nowego właściciela. Zobaczcie tutaj na podszybie, również wszystko zdrowe, bez korozji. Ten klin w szybie również pięknie się prezentuje, ma swój taki ładny, błyszczący kolor. No i spójrzcie jeszcze na wycieraczki. Również fajnie się prezentują. I teraz przejdźmy do przedniej maski. Maska wygląda ładnie. Tutaj również na niej nie zauważam żadnych większych niedoskonałości, które warto byłoby Wam pokazać. Jest równa, jest bez wgnieceń, fajnie się prezentuje. Również ten element aluminiowy jest w ładnym stanie. Nie ma większych uszkodzeń, więc myślę, że wygląda to bardzo ładnie. No i teraz przechodzimy do przedniego lewego błotnika. Spójrzcie. Tak się prezentuje. Zobaczymy sobie jeszcze na jego rant, czy tutaj żadnych przetarć, żadnych otarć nie ma. Ale ten rant prezentuje się bardzo fajnie. Tutaj ten błotnik na pewno kiedyś był poprawiany lakierniczo, bo to widać. No i spójrzmy teraz na zakamarki, również tutaj z lewej strony. Też wszystko wygląda przepięknie, żadnej czarnej konserwacji. Ładnie się to prezentuje. Tutaj oryginalne zgrzewy, zobaczcie, śrubeczki. Wszystko ok. No i również nowy amortyzator, tak jak Wam wcześniej wspominałem.
Spójrzcie również na tutaj dekielek lewego koła, też fajnie się prezentuje, wszystko jest ok. No i co? I przechodzimy sobie teraz tutaj już płynnie na ten lewy przedni błotnik. Spójrzcie na nim, listwa również jest w przepięknym stanie. Tutaj zakamarki przy zawiasach również są ładne, pięknie zachowane. Również mamy, zobaczcie, piękną, oryginalną antenę. I również możemy sobie tutaj przejść słupkiem wzdłuż do góry i przechodzimy na dach, na rynienkę. Tutaj również nie ma żadnych śladów korozji, wszystko pięknie się prezentuje. Jest tak jak mówię, auto wygląda przepięknie. No, mam słabość dużą do tego Garbusa, <laughs> powiem Wam, znam go już od 4 lat i naprawdę bardzo go lubię. Drzwi, lewe przód, bez żadnych wgnieceń, natomiast mają jakieś drobne uszkodzenia. Spójrzcie, w tym miejscu mamy kilka rysek. Tutaj również pod klamką mamy takie obicie w tym miejscu lakieru, odprysk. No i tutaj w tym miejscu, zobaczcie, mamy takie pęknięcie lakieru, również drobną zaprawkę, więc chciałbym, żebyście to przed przyjazdem widzieli. Klameczka w ładnym stanie, tutaj słupek również jest ok. Tutaj mamy małą zapraweczkę, zobaczcie, w tym miejscu. Również chciałbym, żebyście ją widzieli. Rameczki dookoła szyby w bardzo ładnym stanie, wszystko pięknie się prezentuje. Chromy na tym aucie są świetnie zachowane. No i zobaczcie na tą listwę na tylnym lewym błotniku, również pięknie wygląda. Tutaj nie ma żadnych wgnieceń, żadnych rysek, które warto byłoby Wam pokazać. I teraz płynnie przechodzimy do tylnego lewego błotnika. Spójrzcie, ładnie wygląda. Zobaczmy na ranty. Tutaj również żadnej korozji nie ma. No i zakamarki, czyli diabeł tkwi w szczegółach, tak jak powtarzam. Spójrzcie na ten wahacz, na jego mocowanie. Wszystko piękne, zdrowe. Tutaj oczywiście jakaś konserwacja, nie ma mowy o korozji. Piękne zgrzewy tam za kołem również widać. No i wszystko tutaj prezentuje się przepięknie, bez korozji. Zobaczcie, czysto i schludnie. Naprawdę, słuchajcie, świetny egzemplarz. Takiego ze świeczką szukać. Zaglądniemy jeszcze tutaj od spodu. Spójrzcie na podłogę przy progu. Również ładna, bez konserwacji, bez żadnej korozji. Tutaj uchwyt podnośnika piękny, zdrowy. Więc od spodu również ten samochód, słuchajcie, prezentuje się tak jak od góry, czyli po prostu jest zdrowy i schludny. Teraz przechodzimy dalej. Zobaczcie na tylny zderzak. Jest w bardzo dobrym stanie, nie ma żadnych wgnieceń, żadnych obić, czy też żadnych plam korozji, ponieważ często, gęsto na tych zderzakach po prostu zbiera się korozja. Jakieś takie drobne punkty, od których zaczyna się korodowanie. Tutaj tego nie ma, wygląda to wszystko pięknie. No i spójrzcie sobie jeszcze na dolny rant tej karoserii. Również wszystko bez korozji, ładne wydechy, ładne gwizdki nam tutaj wystają. No i przechodzimy do tylnej klapy, spójrzcie.
Pokrywa silnika również jest w ładnym stanie. I również nie zmieniło się to, że na tym daszku tutaj rejestracji, gdzie mamy podświetlenie, ten lakier jest przeciągnięty na tych rantach. Spójrzcie, tutaj i tutaj mamy to przeciągnięte do podkładu. Także to się również nie zmieniło. To pamiętam, że było jeszcze wcześniej. Znaczek w bardzo dobrym stanie. Tutaj żebrowanie, gdzie nam wpada powietrze, również jest w bardzo dobrym stanie. W środku też żadnej korozji tam nie widzę, więc jest ok. Tylna szyba i jej klin również wygląda świeżo. Ma swój kolor. Wszystko prezentuje się tak, jak prezentować powinno. Rejestracja tematyczna, zobaczcie, VW70, oczywiście również z tyłu. No i mamy silnik. W silniku, tak jak mówiłem, nowa kopułka. Pod spodem jest jeszcze nowy palec rozdzielacza. I tutaj mamy, zobaczcie, oryginalną naklejkę przy filtrze powietrza. Tutaj mamy jeszcze oznaczenie 1.3 na tej obudowie silnika. Tutaj ceweczka, zobaczcie, z pięknym oznaczeniem 12V. Także silnik wygląda fajnie, oryginalnie, jeździ dobrze, tak jak słyszeliście i widzieliście na wcześniejszej prezentacji jazdy, więc wszystko jest ok. Tutaj zakamarki również zdrowe, zobaczcie, bez korozji. Jeśli chodzi o zawiasy, klapa również jest tutaj fajnie zachowana. Wszystko wygląda tak, jak wyglądać powinno. Więc tutaj również jest super. No i pozostał nam prawy tylny błotnik, spójrzcie. Przejdziemy sobie do niego, zobaczymy na rantach, jak to się prezentuje. Tutaj wszystko wygląda ładnie. Zobaczcie, w zakamarkach również wszystko wygląda przepięknie. Bez korozji, również oryginalne zgrzewy. Tutaj mocowanie zderzaka, zobaczcie, również wszystko zdrowe. No i w tym miejscu teraz wypatrzyłem dwa mankamenciki drobne, zobaczcie. Tutaj mamy mini pęknięcie lakieru w tym miejscu i tutaj obok w tym miejscu również takie mini pęknięcie lakieru. Jest nawet ciężko mi złapać ostrość na to, ale chciałbym, żebyście to widzieli. Ktoś przyjedzie, będzie dokładnie oglądał, więc i tak to wychwyci. Nie ma sensu, żebym Wam tego nie pokazywał. Zobaczcie sobie również na tylne koło. Ładna felga, ładny dekiel. Wszystko wygląda tak, jak wyglądać powinno. Tutaj jeszcze ten bok, bo chyba go nie oglądaliśmy, też wygląda fajnie. Również ta listwa nie ma żadnych śladów zużycia, żadnych zagięć, które świadczyłyby o tym, że była kiedyś ściągana, reperowana, więc to wszystko tutaj wygląda dobrze. No i spójrzmy jeszcze na okolice szyby. Tutaj również ten klin w szybie wygląda pięknie, błyszczy się i jest ok. Także z zewnątrz, moi drodzy, myślę, że stan jest przepiękny tego garbuska. Naprawdę oglądając dużo tych samochodów na różnego rodzaju zlotach, czy też imprezach typu giełdy tych samochodów, uważam, że taki drugi egzemplarz będzie po prostu ciężko znaleźć, więc kupujcie, póki się da. I teraz tak, wchodzimy do środka, rzucimy sobie jeszcze okiem na wnętrze tego pojazdu, ponieważ tutaj dzieje się magia tak naprawdę. Tutaj jest zapach.
który jest po prostu niesamowity. Jak ktoś lubi zapach starych samochodów, to na pewno będzie mu się podobał. Jest to zapach specyficzny, dla każdego auta inny i dla Garbusa również jest inny. Tutaj pachnie na pewno ta tapicerka, która jest oryginalna. Zobaczcie, w przepięknym stanie, jeśli chodzi o fotele. Aż dziw, że to się wszystko tak zachowało, ale naprawdę ten samochód musi mieć mały przebieg, nie był dużo używany. Spójrzcie na fotel również pasażera, też jest w przepięknym stanie. Świetnie się to wszystko tutaj prezentuje. Teraz przejdziemy do tylnej kanapy, zobaczcie. Również jest w pięknym stanie. Połączenie tej właśnie tego czerwonego materiału z czarnym przeszyciem i do tego ten czerwony sky po bokach. Świetnie to wygląda. Tutaj mamy oczywiście z tyłu oryginalny schowek. Zobaczcie, tak wygląda jego pokrywa. Zaglądnijmy do środka. Mamy tutaj gaśnicę, mamy trójkąt, mamy jeszcze apteczkę węgierską starą w takim metalowym, zobaczcie, opakowaniu. Mamy jeszcze jakieś dodatkowe części, które tutaj Adam zostawił. Więc to wszystko przechodzi razem z samochodem do nowego właściciela. Spójrzcie na boczki, oczywiście z tyłu popielniczki. Popielniczka właściwie jedna z prawej strony. No i lewy boczek, spójrzcie, w ładnym stanie. Również pod spodem mamy nowy akumulator pod tą kanapą, który Adam dołożył w czasie użytkowania tego auta. Więc to również jest plus. No i boczek, zobaczcie, lewy przedni, bardzo ładnie wyglądający. Spójrzcie również na zakamarki tutaj drzwi od spodu. Nie ma żadnych niepokojących punktów. Spójrzcie sobie również tutaj na progi przy siedzeniach. Też wszystko zdrowe, więc korozji w tym samochodzie nie ma. Co ważne, mamy tutaj jeszcze oryginalną naklejkę 12V na tym słupku, spójrzcie. Tutaj mamy jeszcze piękne zaślepki, wszystko jest kompletne. Tutaj mamy jeszcze na popielniczce, zobaczcie, oryginalną rozpiskę biegów namalowaną. Świetny akcent również. Mamy jeszcze radio, które widzieliście, że jest sprawne. No i mamy schowek. Zobaczcie do schowka. W pokrywie tego schowka mamy jeszcze oryginalną naklejkę. I tutaj obok mamy jeszcze węgierskie oznaczenie, że jest to samochód zabytkowy, muzealny. Jest to tak zwana złota plakietka, którą się dostaje, kiedy właśnie zda się ten egzamin weterana i dostanie się z papiery samochodu zabytkowego. Więc tutaj taka pamiątkowa nalepka jeszcze jest. No i tutaj mamy również wajchę, spójrzcie, dla niewtajemniczonych otwieramy tym pokrywę bagażnika, czyli przednią maskę. Zaraz przejdziemy sobie tam i zobaczymy jeszcze właśnie do tego bagażnika. Przebieg, wskazanie licznika 57 984 km. Możecie sobie właśnie porównać, jak to wygląda, jeśli chodzi o przebiegi na poprzednich filmach i zobaczyć, ile tutaj właściciele pokonali kilometrów tymże egzemplarzem.
Podsufitka bardzo ładna. Tutaj zobaczcie, wszystkie wykładziny gumowe są kompletne. Tutaj widzę, że jeszcze Adam dołożył stację do ładowania telefonów. Macie wejście na USB, więc myślę, że to również jest duży plus, jeśli ktoś chciałby tym samochodem sobie jeździć. No i zobaczcie na kierownicę, która jest w przepięknym, absolutnie cudownym stanie. Wygląda to, powiem Wam, zjawiskowo i niesamowicie. Cudny egzemplarz. Naprawdę to wnętrze w tym samochodzie myślę, że powala. No i tak jak Wam obiecałem, przejdziemy jeszcze do przodu. Otworzymy sobie pokrywę bagażnika. Zobaczcie, tutaj lekki bałagan, wybaczcie, nie przygotowałem się. Mamy jeszcze jakieś tutaj właśnie pasy do spięcia czegoś na bagażniku. Mamy jeszcze jakąś szmateczkę. Tutaj mamy, widzę, jakieś klucze, które Adam dokupił do tego samochodu. No i jest oryginalna mata w tym bagażniku, która się tutaj znajduje. Zobaczcie na zakamarki. Tutaj również wszystko jest zdrowe, więc nie ma się do czego, że tak powiem, przyczepić. Mamy jeszcze koło zapasowe. Tutaj oryginalna nalepka, zobaczcie. No i jak to koło sobie wyciągniemy, to zobaczmy jeszcze na zakamarki. Ponieważ diabeł tkwi w szczegółach, tak jak mówię, mamy oryginalną tabliczkę znamionową, mamy jeszcze oryginalną naklejkę z oznaczeniem koloru i mamy jeszcze oryginalny podnośnik. No i tutaj mamy jeszcze w kole zapasowym, zobaczcie, pojemnik na płyn do spryskiwaczy chyba, tak mi się wydaje. Także tak auto prezentuje się z zewnątrz, tak jak mówię, przepiękny egzemplarz z fajną rejestracją, z ciekawą również historią, ponieważ auto, tak jak mówię, od nowości było na Węgrzech. Co ciekawe, w dokumentach jest również oryginalna faktura zakupu do tego egzemplarza i oryginalna węgierska instrukcja obsługi. Dodatkowo ten samochód przez jakiś czas zwiedzał Hiszpanię. Jest to auto, które trzeci raz jest w naszej ofercie, więc jest to jak dotąd rekordzista, jeśli chodzi o powroty. No i tak jak mówię, przepiękny egzemplarz. Oczywiście pełna oferta na www.szafraninwestycje.pl. Tam macie zdjęcia, opis z ceną. Możecie ten samochód zamówić z dostawą do domu, jeśli ta prezentacja Was na tyle urzekła, że możecie nam zaufać, że tak powiem, w sposób zdalny. Jeśli nie, to zapraszamy na naszą halę, gdzie możecie ten samochód obejrzeć. Możecie oczywiście wykonać jazdę próbną. No i tak jak mówię, dzięki za obejrzenie dzisiejszej właśnie prezentacji. Zostawcie kciuk w górę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie komentarz, jak Wam ten samochód się podoba. Ja się z Wami żegnam, kłaniam się nisko, pozdrowienia, trzymajcie się. Hej!